Nie oszukujmy się, Guild Wars dwa to ogromna gra, która potrafi onieśmielić nowego gracza i to całkiem skutecznie. Wiele kontentu, fabuły, ciekawostek i co najważniejsze wiedzy, jaką nowy gracz musi przyswoić, by móc skutecznie grać, umie poważnie zniechęcić. I choć można jechać cały czas na Wikipedii, nie jest to zbyt komfortowe. Jednak co jeżeli są rzeczy, których Wikipedia nie wytłumaczy, albo jest to stosunkowo ciężkie do znalezienia? Witam w filmie o rzeczach, które chciałbym wiedzieć, będąc nowym graczem w Guild Wars dwa. Serdecznie zapraszam. Streamując na Twitchu bardzo często przychodzą osoby, które pierwszy raz zaczynają grę. Co za tym idzie, są bardzo głodni wiedzy, co zrobić, by czegoś nie zepsuć albo zrobić coś efektywniej. I choć takich rzeczy jest naprawdę bardzo dużo i nie jestem w stanie tego wszystkiego zrobić w jednym filmie, by nie trwał on kilku godzin, tak mam nadzieję, że te kilka porad faktycznie Wam pomoże. Bardzo często rozmowę z nowymi graczami zaczynam od tego, gdzie tak naprawdę kupić Guild Warsa, strona Areny czy Steam. W obu przypadkach nie będziecie mieć z tym żadnych problemów, aczkolwiek konto zrobione na stronie Areny daje Wam pewne plusy. Zacznijmy jednak od tego, że konta, czy to na stronie, czy to na Steamie, czy teraz także i na Epiku, nie mogą się łączyć. Czyli jeżeli zrobiłeś konto na stronie, nie możesz kupić dodatków na Steam, ani odwrotnie. I to musisz zapamiętać. Tam, gdzie kupiliście grę, tam macie kupować dodatki. Nie da się łączyć kont. Ale co ciekawe, jesteście w stanie użyć launchera Steama, by odpalić wasze konto założone na stronie internetowej. Wtedy w ustawieniach uruchamiania na Steam wystarczy wpisać myślnik provider portal, teraz powinniście w ogóle to widzieć na ekranie. Wtedy wymuszacie na Steamowej wersji gry odpalenie jej w oknie wpisania hasła e-maila. Jest to legalne, więc nie musicie się martwić, sam tak gram od dłuższego czasu. Jednak ta opcja w dalszym ciągu nie pozwoli wam kupować dodatków na Steam, jeżeli konto jest oczywiście ze strony, więc o tym musicie ciągle pamiętać. Więc gdzie ostatecznie kupić grę? Jedni uważają tak naprawdę gdzie chcecie, byle nie na Epiku, a inni polecają stronę gry z racji na lepsze paczki, jakie tam występują. Cóż, decyzję musicie podjąć sami. Ja jestem zwolennikiem mimo wszystko cały czas strony Areny. Przed zrobieniem postaci macie wybór serwera. Tak naprawdę nie mają one żadnego znaczenia. Jest jeden wielki megaserwer. Czyli jeżeli ja jestem na serwerze A, a ty jesteś na serwerze C, to możemy grać wspólnie content w grze. To jest właśnie zasługa megaserwerów. To w takim razie po co serwery w ogóle są?
Kiedyś były używane głównie do trybu W V W, czyli serwer na serwer na serwer, gdzie światy walczyły o dominację na mapach. Gdy już zalogujecie się do gry, stoicie przed wyzwaniem wybrania klasy. Tutaj co osoba to inna szkoła polecania. Powiem tak, najprostszymi klasami, które ludzie polecają na początek rozgrywki jest Ranger, Nekromanta oraz Guardian. Do najtrudniejszych zawsze wliczał się Mesmer, Elementalista oraz Inżynier. I choć mogę wam powiedzieć, żebyście wybrali jedną z prostszych klas, tak tego nie zrobię. Sam zacząłem grać na Thiefie. Ba, znam ludzi, którzy zaczęli elementalistą i świetnie się bawią. Dlatego dam wam jedną, ale naprawdę prostą poradę. Wybierzcie to, co wydaje wam się najfajniejszą opcją. To jest w końcu gra komputerowa. W Guild Wars dwa nie ma sytuacji, gdzie grając daną klasą będziecie wyrzucani z każdego trybu, jaki istnieje, bo ta klasa jest trendowata i hatfu. No nie ma czegoś takiego. Oczywiście jedne klasy nadają się do danej roli bardziej niż inne, ale do zwykłego robienia obrażeń nie ma to większego znaczenia. Dobrze, stoicie teraz przed wyzwaniem wbicia osiemdziesiątego poziomu. Ci, którzy mnie oglądają, wiedzą, że uwielbiam ten etap w M M O. Moment, w którym od zera wspinacie się w drabince poziomów waszych postaci, zwiedzając świat i poznając jego tajemnice, jak i mechaniki. Jest to dla mnie jeden z ważniejszych filarów M M O, który sprawi, że albo zakocham się w danym tytule, albo jeżeli gra źle wykona proces levelowania, szybko z niej zrezygnuję. Jest to swoista wizytówka gry, która pokazuje konstrukcję świata oraz systemy, jakie poznamy w dalszej części rozgrywki. Także baw się grą. Nie pozwól, by ktokolwiek powiedział ci, jak masz przeżywać swój pierwszy raz z Guild Warsem. W końcu pierwszy osiemdziesiąty poziom wbija się tylko raz. Nie ma czegoś takiego w tej grze jak jeden i prawidłowy sposób grania. Ba, nawet nie chodzi o samego Guild Warsa, a o wszystkie M M O sy. Jeżeli gra jest dobrze skonstruowana, pozwala ci grać we własny, nawet najbardziej dziwaczny sposób. Więc jeżeli czujesz radość ze spokojnego zwiedzania świata i levelowania, rób to. Jeżeli chcesz zraszować ten content i szybko dojść do max levela, gdzie de facto dzieje się najwięcej, cóż, nie będę ci mówił, że to jest złe, aczkolwiek pewne rzeczy zapewne ominiesz. Więc jak ostatecznie levelować, by było to przyjemne i sprawne? Zwiedzaj świat, wypełniaj serca i rób eventy. W Guild Wars dwa na dobrą sprawę dostajecie expa za wszystko. Ktoś leży, a wy go podniesiecie? Exp. Odkryjecie mapę? Exp. Pójdziecie zrobić P O I lub wistę? Także exp. Dodatkowo nie wiem, czy wiecie, ale jest coś takiego w Guild Warsie jak Character Adventure Guide, za którego wypełnianie dostajecie ogromne ilości expa, a przy okazji uczy was to podstawowych mechanik gry.
Podczas levelowania zdobywasz także Hero Pointy. Wtedy zacznie pojawiać się w tobie pytanie, jak tworzyć swój pierwszy build, co wybrać, by czegoś nie zepsuć. Nie stresuj się, w tej grze nie da się zepsuć postaci. Do momentu wbicia osiemdziesiątego poziomu będziesz miał z samego levelowania odblokowaną całą klasę. Także nie martw się na zapas wyborami. Baw się klasą, eksperymentuj. Na smutne życie w mecie przyjdzie jeszcze czas. Tak naprawdę możesz bez żadnych opłat i kar zmieniać build swojej postaci, co tylko zachęca do zabawy w odkrywaniu nowych kombinacji skilli. I też, żeby nie było, nie mówię, że masz mieć totalny miszmasz w ekwipunku, warto by statystyki były do siebie dobrze dobrane. W opisie filmu masz link do materiału, gdzie jednym z punktów jest tłumaczenie, jak wyglądają statystyki i gdzie zdobyć dany ekwipunek. Zapewne niedługo potem zaintryguje Cię kategoria Elite Specialization. Cóż, je zostaw sobie na koniec. Są to rozwinięcia Twojej klasy, zmieniające sposób rozgrywki daną klasą. Elitarne specjalizacje najlepiej wbijać Hero Pointami na dodatkach. Dlaczego? Na D L C z jednego wyzwania zdobywasz aż dziesięć Hero Pointów, co sprawia, że musisz zrobić ich tylko dwadzieścia pięć, a nie dwieście pięćdziesiąt. Jeżeli chcesz więcej dowiedzieć się o levelowaniu, zapraszam Cię na materiał na ten właśnie temat, link w opisie filmu. Biegam sobie w ogóle po świecie i usłyszałem, że są tu większe eventy. Ba, są ponoć przydatne strony internetowe. Co to i jak mam to znaleźć? Cóż, świat Guild Warsa dwójki jest ogromny. Na każdej mapie znajdziesz liczne wydarzenia oraz bossów, którzy dają różne ciekawe nagrody. Żeby móc na początku swojej przygody jakoś się w tym wszystkim połapać, polecam Ci zajrzeć na Event Timer, link oczywiście standardowo w opisie. Tam znajdziesz przejrzystą listę eventów na różnych mapach i godziny, o których się rozpoczynają. A jeżeli jesteś zainteresowany, drogi widzu, jakie strony internetowe warto odwiedzić, zapraszam Cię do materiału w pełni poświęconemu temu tematowi. Oczywiście chyba już wiesz, gdzie jest link, a jeżeli nie, no to w opisie. Inventory Management. O zgrozo, <laughs> ile osób ma z tym problem. Ba, sam łapię się na tym, że nie za bardzo sprzątam swój ekwipunek, choć w tym bałaganie mam swój własny system. Zapewne jako nowy gracz masz myśli takie jak: o nie, a co jeżeli wyrzucę coś wartościowego? Czy te materiały są przydatne? Czy tą torbę warto otwierać? A może walić to wszystko i zrobię nową postać? Spokojnie, mam dla Ciebie kilka porad, które pomogą Ci uporządkować Twój mały bądź nie tak mały bałagan.
Zacznijmy od najprostszej rady. W prawym górnym rogu inventory masz mały kwadrat ze strzałką o nazwie Deposit Materials. Kliknij to, a wszystkie twoje materiały do craftingu zostaną przeniesione do banku materiałów. Oczywiście stamtąd możesz je spokojnie potem wyciągnąć w każdym większym mieście, u N P C z torbą nad głową bądź w stacji crafterskiej. Następnie idź do merchanta i w zakładce Sell kliknij Sell Junk, co także zwolni Ci trochę miejsca oraz da trochę monet. U sprzedawców możesz sprzedać praktycznie każdy przedmiot, jednak nie zalecam tego robić na ślepo. Jeżeli nie wiesz, czy dany przedmiot jest coś wart, kliknij na niego prawym przyciskiem myszy i użyj opcji sprzedaży na trading poście. Sprawdzisz, po ile chodzi on na rynku i czy warto go trzymać. Dodatkowo, jeżeli klikniesz na przedmiot kombinacją Shift plus lewy przycisk myszy, dany przedmiot pojawi się na czacie. Wpisując przed nim slash wiki, wrzucicie to do strony Wikipedii odpowiadającej temu przedmiotowi, co także pomoże Ci w rozeznaniu się, do czego on służy. Warto też dodać, żebyście zaopatrzyli się w lepsze torby. Możecie je stworzyć, zdobyć poprzez achievementy, do czego jest poradnik w opisie filmu, tłumaczę tam listę achievementów, która daje wam torby, ale warto też zrobić fabułę pierwszego sezonu, ponieważ przechodzenie go da wam kilka toreb dwudziestoslotowych za darmo, a jak mówi klasyk, między Bogiem a prawdą, gratis to uczciwa cena. Plus, na stronie gry możecie zapisać się do newslettera. Da wam on kolejną torbę dwudziestoslotową, przyjdzie wam ona po jakimś czasie na maila w grze. Torbę możecie też kupić, jednak zwróćcie uwagę, czy dana torba ma jakiś dopisek, ponieważ są torby, które mają specjalne umiejętności, jak na przykład zablokowanie swojej zawartości podczas sprzedawania, by omyłkowo czegoś nie sprzedać. Najlepiej szukajcie toreb bez zbędnych opisów. Nie licząc toreb, warto zainteresować się także masterkami. W kategorii Central Tyria, a dokładniej w Pact Commander, na jej końcu masz autoluta, który całkowicie zmieni komfort twojej rozgrywki. Po zdobyciu go w masterkach uruchom tą opcję w grze. Rób Daily. Wizard Vault jest to dość nowa mechanika w Guild Warsie, o której wypowiedziałem się więcej w dwóch materiałach. Jeden tłumaczy bardziej jej techniczne zawiłości, a drugi, nowszy, odpowiada na pytanie, co warto kupić w różnych scenariuszach, w zależności tak naprawdę czego potrzebujecie. Tak czy inaczej, wypełniaj daily oraz weekly. Gdy byłem nowym graczem, niestety dość mocno olałem robienie dziennych wyzwań, przez co wiele nagród przychodzi do mnie ze sporym opóźnieniem i nie mam tyle achievement pointów, ile faktycznie mógłbym mieć. Także używaj systemu Wizard Vault, daje on wiele naprawdę świetnych nagród, takich jak Ascended Gear, materiały, skiny czy sam czysty gold. Kupujecie nagrody za Astral Acclaimy, które zdobywacie właśnie poprzez robienie daily oraz weekly. Dodatkowo kliknijcie na zębatkę w lewym górnym rogu i wybierzcie, jaki rodzaj wyzwań chcecie mieć: P V E, P V P czy W V W.
Jeżeli masz możliwość, staraj się robić sto procent mapy. Nie musisz tego robić od razu, możesz daną mapę skończyć kiedy indziej, aczkolwiek warto to robić. Po zrobieniu sto procent świata dostaniesz gifty przydatne podczas tworzenia legendarnych broni. Co więcej, przy każdej mapie robionej na sto procent masz małą szansę, ale jak najbardziej realną, na dostanie klucza premium, który może dać ci wiele ciekawych przedmiotów. Nie bój się społeczności. Guild Wars dwa ma jedną z najprzyjaźniejszych, jak nie najprzyjaźniejszą społeczność. Oczywiście zawsze trafisz na kogoś wrednego, jednak lwia część ludzi zawsze chętnie ci pomoże oraz sama do ciebie napisze, komplementując na przykład twój outfit. Także nie bój się pisać na czacie w grze. Dodatkowo poszukaj gildii. W Guild Wars dwa możesz mieć do sześciu gildii naraz. Co za tym idzie, możesz przetestować, która ci najbardziej odpowiada, a nawet żyć w kilku naraz. Rodzajów gildii jest sporo. Gildie skierowane na open world, rajdy i cały content instancjonowany, W V W, P V P czy także roleplayowe. Do wyboru, do koloru. Item Shop, coś co wiele osób interesuje w grach. Ile tak naprawdę muszą wydać, by móc realnie rozpocząć rozgrywkę. G W dwa ma darmowy trial, a potem tylko dodatki do kupienia za realną gotówkę. I tutaj tak naprawdę twoje prawdziwe wydatki mogą się skończyć. I choć Guild Wars dwa ma także Gem Store'a, czyli sklep premium, to wszystko, co jest w nim zawarte, możesz kupić za golda z gry. Farmienie tego wszystkiego nie wiąże się z miesiącami czy tygodniami grindu na spocie. Jest to o wiele szybszy proces. Głównym asortymentem są skiny czy przedmioty ułatwiające rozgrywkę, typu nieskończone narzędzia do rozwalania przedmiotów czy zwiększanie ilości slotów w banku materiałów czy w zwykłym banku. Czy jest to w takim razie pay to win? Nie, moim zdaniem nie jest to pay to win, a pay to convenience, czyli płać za dodatkową wygodę. Bardzo podobny system jest w Path of Exile, gdzie także, jeżeli chcesz, możesz zapłacić za dodatkowe stasze i nikt nie mówi, że gra jest pay to win. Także sklep premium w Guild Wars dwa nie daje ci bezpośredniej przewagi nad innymi graczami, chyba że za pay to win uważasz fakt, że nie musisz kupować co jakiś czas danego przedmiotu. W G W dwa jesteś w stanie tyle samo osiągnąć tak naprawdę takim samym wysiłkiem przy wydaniu zero złotych, co osoba, która wydała na przykład tysiąc złotych. I okej, można się kłócić, że ej, możesz kupić za złotówki walutę premium, potem ją przerobić na golda i za golda kupić legendę. Możesz, <laughs> oczywiście, ale po pierwsze, wydasz chore ilości kasy przez niesprzyjający przelicznik, plus legenda nic ci nie daje w kwestii statystyk. Więc nie licząc skina i darmowych zmian statystyk lub wyglądu, żadnego boosta do walki nie dostajesz. Więc na dobrą sprawę wydałeś kilkaset złotych na wygląd, który możesz zdobyć za darmo. Zresztą kupowanie progresu w grze, w której głównym celem jest progres, Mm, dla mnie mija się z celem. Po co wtedy na dobrą sprawę grać w taką grę, skoro chcesz przeskipować jej zawartość i wyzwania, zabierając sobie na dobrą sprawę rozgrywkę? Następny punkt, czyli małe porady, które uprzyjemnią twoje życie. Tych punktów będzie sześć, także jeżeli jakiegoś tipa nie podałem, a ty go znasz, napisz go w komentarzu, na pewno jakaś nowa osoba bardzo chętnie z niego skorzysta. jeden. Możesz otwierać chesty przy mapie za pomocą prawego przycisku myszy. Dzięki temu otwierasz to szybciej. dwa. Jeżeli jesteś ciekawy, ile golda zarobisz z danego przedmiotu na trading poście, najedź na kwotę. Wtedy zobaczysz czysty zarobek po podatku. trzy. Jeżeli chcesz mieć action kamerę, wejdź w opcję sterowania i przypisz odpowiadający Ci klawisz do Toggle Action Camera. cztery. Możesz przenosić czat oraz mapę do góry oraz do dołu. pięć. W czacie możesz zmienić wielkość liter. Warto zejść do medium, by widzieć polskie znaki. sześć. Nie usuwaj starych postaci. Co roku dostają prezenty urodzinowe, od kolorów po zbroje czy bronie. I tak wygląda cała rozpiska dotycząca porad, które chciałbym poznać te dwanaście lat temu, choć nie jest to możliwe przez nowe mechaniki. Jednak ja wam dam ostatnią bonusową poradę. Zapraszam do siebie na kanał, na którym znajdziecie wiele filmów dotyczących Guild Warsa dwa, jak zrobić Skyscale'a, co warto kupić w Wizard Vaulcie, co i jak na poziomie osiemdziesiątym, gdzie rozwijamy wiele kwestii poruszonych w tym filmie. Dodatkowo wbijajcie na Twitcha, gdzie streamuję praktycznie codziennie od osiemnastej. Możecie tam wbić i zapytać o porady dotyczące gry, czy po prostu miło spędzić czas, mając mnie w tle. Dodatkowo daj suba i łapkę oraz komentarz, jeżeli film Ci się spodobał. Ciebie to nic nie kosztuje, a mi kanał w statystykach boostuje. Mówi do Was Sizu, hej!